Czy kiedykolwiek poczułeś ciężar na sercu, który zdaje się nie ustępować? Ta cicha niepokój, która, choć bez słów, mówi głośno w twoim sercu? Być może przeszedłeś przez trudne chwile lub stoisz w obliczu burzy, która wydaje się nie mieć końca. Chcę, żebyś wiedział, tutaj i teraz, że nie jesteś sam. Jezus jest przy tobie, nawet gdy wszystko wydaje się ciemne. Jeśli chcesz, napisz w komentarzach: Ufam Tobie, Panie. Otwórzmy razem serca na modlitwę, która przynosi pokój i nadzieję. Życie stawia przed nami wyzwania, których czasem nie potrafimy wyjaśnić, ale wiara to światło, które nigdy nie gaśnie, nawet gdy wszystko wokół zdaje się rozpadać. W całej Polsce ludzie, którzy przeszli trudne drogi, znajdują pocieszenie w obecności Boga. Dziś chcę iść z Tobą, odnawiając nadzieję i przynosząc spokój Twojej duszy. Wiem, że czasem strach, smutek lub samotność mogą wydawać się stałymi towarzyszami. Być może masz wątpliwości lub czujesz, że Twoje siły się kończą. Chcę, żebyś wiedział, że Jezus rozumie każdą łzę, każdy zmęczony oddech. On nie jest daleko, idzie obok ciebie, trzymając Twoją rękę, nawet gdy tego nie zauważasz. Wyobraź sobie na chwilę, że samo otwarcie oczu rano to dar, że każdy oddech, każde spojrzenie w niebo może stać się szczerym rozmową z Bogiem, że każdy krok, nawet powolny, jest aktem wiary. Nieważne, jak wielka jest burza, każdy gest wdzięczności to ziarno pokoju zasiane w Twoim sercu. Módlmy się razem, spokojnie i z otwartym sercem. Panie Jezu, gdy zmęczenie nadejdzie, odnów moje siły. Gdy przyjdzie strach, ukołysz moją duszę. Prowadź moje kroki ku światłu i nadziei. Niech poczuję Twoją obecność w każdej chwili, szczególnie w trudnych dniach. Otocz mnie swoją nieskończoną miłością i spraw, bym był narzędziem pokoju i miłości. Pamiętaj, żadna burza nie trwa wiecznie. Bóg daje nam szansę na nowy początek każdego ranka, nawet jeśli przeszłość była pełna bólu. Dziś jest darem, szansą na odnowienie wiary, odwagi i nadziei. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, podziel się nią z kimś, kto dziś potrzebuje tych słów. Zostaw swoje prośby o modlitwę w komentarzach. Jesteśmy rodziną wiary, idąc razem, wspierając się nawzajem. Niech pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże Twojego serca i umysłu, dziś i na zawsze. Amen.